Drugi odcinek telewizji Magazyn. W naszych jakże prestiżowych okolicznościach gościmy dzisiaj autorkę tej książki, którą wydaliśmy w Centrum Architektury już kilka lat temu i niedawno wznowiliśmy.
Annę Cymer.
Jednakże nie o tej książce chcemy dzisiaj rozmawiać.
Choć tę wciąż polecamy.
Zdecydowanie. Dzisiejsza książka to są długie lata dziewięćdziesiąte i ona zupełnie inaczej wygląda. Dlaczego?
Bo jest kolorowa.
A dlaczego?
Przede wszystkim będzie kolorowa, bo będzie kolorowa tak jak kolorowe były lata dziewięćdziesiąte. Szalone, zwariowane, tandetne i strasznie optymistyczne, mam wrażenie. Z kolorowymi budynkami, które miały nam pomóc odreagować szary P R L.
Które dzisiaj często nazywamy kiczem albo brzydotą.
I których się bardzo często wstydzimy, a które jednocześnie opowiadają o tamtych czasach lepiej niż cokolwiek innego.
Czyli trochę nie bardzo chcemy patrzeć na naszą przeszłość, a w tej książce będziemy do tego zmuszeni, bo prawie dwieście kolorowych zdjęć autorstwa Ani w nich, w tej książce zobaczycie.
I zobaczymy w niej wieże zamkowe, nowe starówki, stacje benzynowe, fast foody i strasznie dużo szkła refleksyjnego.
Nie tylko w pięk-, na pięknych hotelach i prestiżowych biurowcach, ale właśnie na tych wszystkich, um, wydaje się, mniej istotnych budowlach, które wtedy zrobiły się bardzo istotne. Duże miasta, czy również
I duże, i średnie, i małe, ale tylko te, do których dojeżdża pociąg. Bo tylko tak podróżuję.